I tu taka ciekawostka. Z tamtej prowincji pochodził Mao Tse-tung. Kiedyś pamiętam, gdzie z człowiekiem, który był na bardzo wysokim poziomie intelektualnym, który mówił tak: a co się stanie, co będzie, jak ktoś udowodni, czy wykaże, że Mao Tse-tung pochodził z takiej kolonii żydowskiej w Chinach. Ja się oczywiście z tego śmiałem, byłem młodym człowiekiem, no nie, no jak to tam Żyd, mandaryn z warkoczem, ubrany w tej jedwabie, przecież to jest jakiś absurd. Okazuje się, że nie. Bardzo często w tak zwanej przestrzeni publicznej wobec osób niewygodnych, wobec osób, które zadają niewłaściwe, politycznie niepoprawne pytania, pada słowo rasizm. Oskarżenie o rasizm jest bardzo istotne wobec tej wiedzy, przeciętnej wiedzy, jaką ludzie mają. Rasizm to są Żydzi, Żydzi to jest Auschwitz, Auschwitz to jest ludobójstwo, to są piece i dymiące kominy. Więc każdy, kto mówi o Żydach, to tak naprawdę może stać się nagle rasistą, czyli ludobójcą. Tak być nie powinno, ale tak niestety jest. Wolna dyskusja powinna dopuszczać, że zadaje się pytania drażliwe, trudne i na te pytania trzeba odpowiadać, trzeba to wszystko wyjaśniać. Taką drażliwą kwestią jest między innymi liczba ofiar żydowskich, ustalona raz odgórnie na zawsze i stoi w miejscu. To jest 6 milionów. Chociaż pierwsze publikacje żydowskie, naprawdę dobrych, fascynujących historyków żydowskich, mówiły o 4 do 5 milionów ofiar. Przecież każdy milion w tą czy w tą stronę nie waży na wydarzeniu i jego ocenie. Jeśli było trochę mniej, to wcale, że nie było lepiej. Jeśli było trochę więcej, to wcale, że nie było jeszcze gorzej. Było strasznie. Ale dyskusja na ten temat jest potrzebna, chociażby dlatego, że przecież jeszcze tak naprawdę do niedawna ofiary Auschwitz podawano na 4 miliony ludzi. I ta liczba była sztywna, nie do ruszenia, tak jak te 6. Gdy wreszcie nie dało się jej dłużej utrzymać, gdy w latach 90. ta liczba spadła do 1 miliona, to się okazało, że 3 milionów ofiar brakuje. Co się z nimi stało? Jeśli z tych 6 milionów wyjmiemy te 3 brakujące w Auschwitz, to padają sugestie coraz częstsze. Polacy ich zabili. Jest dopełnienie to liczby do Tej struktury ofiar? Jest, jak najbardziej. Ale przecież Polacy ich nie zabili. Tylko co z tego, że my wiemy? Świat wie co innego. Jak jest napisane, jak jest powiedziane, to znaczy, że Polacy to robili i już. Wszelkie wątpliwości na ten temat, jakie mamy, jeśli zadajemy pytania, kończą się zarzutem o rasizm, czyli tak naprawdę o ludobójstwo. A ludobójstwo nie jest za każdym razem takie samo i nie każdego tak samo dotyczy. Badaczka Holokaustu, Barbara Engelking, która przecież nie jest historykiem, ale bardzo żeruje na emocjach, która ujawniła nie tak dawno, że Gazeta Wyborcza to jest gazeta żydowska, powiedziała między innymi rzecz następującą. Dla Polaków śmierć to była po prostu kwestia biologiczna. Śmierć jak śmierć, czyli tak naprawdę niegodna uwagi. Ale dla Żydów to była tragedia, dramatyczne doświadczenie, metafizyka, spotkanie z Najwyższym. Czyli uśmiercony Polak, czy człowiek innej narodowości, ale nie żydowskiej, tak naprawdę nie jest godny uwagi. On się nie spotka z Najwyższym i to nie jest metafizyka. Jak o tym wszystkim rozmawiać? Ja się spotykam z tymi zarzutami co jakiś czas, w dodatku publicznie. Partia Razem na plakatach w Kielcach uwieczniła mnie jako żydożercę, czyli zżeram Żydów. Co to znaczy żydożerca? Nie konsumowałem, nie zamierzam, nie wiem, nie mam takiego zamiaru, ale tak zostałem określony. Gazeta Wyborcza i jej odnogi także bez przerwy sypią tą inwektywą antysemityzm. Zadawanie pytań lub pokazywanie pewnych rzeczy z góry jest skazane na porażkę, bo to jest antysemityzm. Z antysemitą się nie dyskutuje, o sprawach przez niego poruszanych się nie mówi. Więc mamy tylko jednostronną narrację, która bije w nas, ale my nawet nie mamy prawa się bronić. Whoopi Goldberg, amerykańska aktorka, która została teraz przecież publicznie oskarżona o rasizm, nie wiadomo jak to się skończy, czy jej kariera będzie przerwana, która powiedziała nic szczególnego, że to, co się działo w Europie, czyli ludobójstwo popełnione między innymi na Żydach, nie miało nic wspólnego z rasą. To było jej stanowisko. Tu nie chodziło o rasę. To były dwie białe grupy ludzi, powiedziała Whoopi Goldberg. Formalnie miała jak najbardziej rację. Przecież w Europie nie ginęli ludzie żółci, ludzie czarni, chociaż były incydentalne takie przypadki, ale to była zagłada popełniona przez białych na białych, mówiąc językiem amerykańskich rasistów, którzy białych traktują podrzędnie. I teraz ona musi się z tego kajać, chociaż sama się przyznawała od lat, że ma jakieś żydowskie korzonki, jakieś kropelki, stąd przybrała do tego prawdziwego nazwiska Johnson, przybrała dobrze brzmiące w świecie filmowym Goldberg, no Złota Góra to jest coś, jakiś tam Johnson to nic takiego.
To wszystko zostało strywializowane. Dochodzi do absurdu, że każdemu można zarzucić rasizm i każdy się będzie musiał z tego bardzo dokładnie spowiadać. Czym są rasy? I czy te rasy mają jakieś znaczenie? Trudno znaleźć ludzi, których można sklasyfikować, że są danej konkretnej rasy, nie mają żadnych domieszek, albo tych domieszek jest na tyle mało, że można ich wyodrębnić. W większości przypadków już dawno nie. Kiedyś, gdy istniały wyizolowane grupy ludności przed tysiącami lat, może tak było, że te rasy zachowywały dłuższy czas odrębność, ale później już nie. I dzisiaj znaleźć kogoś, kto byłby, mówiąc tak znowu brutalnie, czysty rasowo, to byłby ewenement, jak znalezienie brylantu czy diamentu gdzieś w jakimś złożu, przypadkiem. Żydowski badacz, dr Ignacy Maurycy Jud, napisał fascynującą książkę opartą na badaniach swoich i to jest także charakterystyka badań innych ludzi z tamtej epoki, Żydzi jako rasa fizyczna. Książka wyszła w 1902 roku. W znacznej części jest przestarzała, jeśli chodzi o różnego rodzaju analizy i tak dalej, ale jest fascynująca samo przez się, że taki temat został podjęty i podstawowy zrąb ustaleń doktora Jutta nie zmienił się. Tego się nie da, temu się nie da zaprzeczyć i nie da się tego obalić. Żyd, lekarz radiolog, jeden z pionierów tej dziedziny, człowiek, który studiował medycynę na Cesarskim Uniwersytecie Warszawskim, którą ukończył w 1899 roku. Był między innymi założycielem Towarzystwa Ochrony Zdrowia Ludności Żydowskiej w Polsce. Jest pochowany na cmentarzu żydowskim przy ulicy Okopowej w Warszawie. Trudno go posądzać o jakąś stronniczość, o skłonności, żeby uwłaczać własnemu narodowi przez kwestionowanie rasy. A jak on ją kwestionuje? Przez to, że pokazuje, że nie ma jednej typowej rasy żydowskiej. Jest ich kilka i są bardzo charakterystyczne, bo łatwo je odróżnić. Cztery główne rasy według Feliksa Konecznego, mojego ulubionego mistrza intelektu. Cztery rasy żydowskie to jest przednioazjatycka, orientalna, nordyjska i śródziemnomorska. I teraz mamy do czynienia z Żydami czarnymi, z tak zwanymi falaszami, czy Żydami malabarskimi z wybrzeża Indii. Mamy rasę żydowską żółtą, wywodzącą się z osadnictwa żydowskiego w Chinach, w prowincji Henan.
To jest środkowy wschód Chin. I tu taka ciekawostka. Z tamtej prowincji pochodził Mao Tse-tung. Kiedyś pamiętam, gdzie z człowiekiem, który był na bardzo wysokim poziomie intelektualnym, który mówił tak: a co się stanie, co będzie, jak ktoś udowodni, czy wykaże, że Mao Tse-tung pochodził z takiej kolonii żydowskiej w Chinach. Ja się oczywiście z tego śmiałem, byłem młodym człowiekiem, no nie, no jak to tam Żyd, mandaryn z warkoczem, ubrany w tej jedwabie, przecież to jest jakiś absurd. Okazuje się, że nie. Kilka lat temu w Nowym Jorku byłem z kolegą w sklepie elektronicznym, bardzo duża firma, sklep żydowski. Wszyscy chodzili w tych swoich jarmułkach z pejsami i tak dalej. Jeden z obsługujących okazał się Chińczykiem w rytualnych szatach chińskich, ale z mycką na głowie. I zapytałem, co to jest, dlaczego on, czy musi po prostu pracownik z zewnątrz nosić myckę? On tam popytał tych, miał jakichś znajomych sprzedawców, mówią, nie, to jest po prostu Żyd Chińczyk. I tak to było traktowane. Nic dziwnego. Czyli takie przypadki miały miejsce. W książce Moryca Jutta są pokazane przykłady właśnie Żydów bardzo różnych ras i typów fizycznych. Od czarnych do białych, przez żółtych, przez tych właśnie Chińczyków z prowincji Henan, w tych środkowo-wschodnich Chinach. To jest bardzo liczna kolonia i oni wyglądają jak chińscy mandaryni, poza jedną rzeczą. To nie są chłopi, to są ci właściciele, tak jak zresztą wszędzie. Oni są z wyglądu zewnętrznego, z powierzchowności całkowicie Chińczykami, ale przez setki lat zachowali swoje żydostwo. Można? Można. To jest także uwaga wobec tych, którzy wyjeżdżają z Polski po kilku latach, ci różni cwelebryci i cwelebrytki. Ja tu życie, a tu już nie pamiętać, a to trochę tak mówić, bo ja tu już nie wiedzieć. Znałem ludzi, większość z nich oczywiście nie żyje, z tej emigracji wojennej, tuż powojennej, którzy zachowali piękną polszczyznę, kulturę polskiego języka, wychowali tak rodziny, nie kaleczyli, nawet w akcencie nie można było wyczuć, że oni mieszkają tam od kilkudziesięciu lat. A ci nasi nowobogaccy, jak tam pojadą, to on od razu być jak ta palma, on tam ma te listki, to wszystko takie już jest inne, to on też już jest inny, już się wtabia w to otoczenie. Tak być nie powinno, ale tak niestety całkowicie jest. Biorąc pod uwagę tą rasowość różnych Żydów, musimy także pamiętać o zjawisku prozelityzmu, czyli przechodzenia na wyznanie żydowskie. Mówiąc tak bardzo ogólnie, a niedokładnie. Całe ludy, całe narody w tym dzisiejszym pojęciu, aż wtedy narodów jeszcze nie było, przyjmowali Talmud, przyjmowali obyczajowość zewnętrzną, stawali się zewnętrznymi Żydami, chociaż fizycznie i genetycznie, czyli rasowo, wcale nimi nie byli. I historia zna takie przypadki. Było tego całkiem sporo, także na terenach dawnej pierwszej Rzeczpospolitej. Ale co to jest rasizm? To jest pogarda dla innych ludzi z powodu właśnie pochodzenia rasowego, jego cech fizycznych. Ale jeśli ktoś nie ma tych cech, jeśli zarzuty są zupełnie innego rodzaju, to nie można tego sprowadzać do rasy. I znowu mój ulubiony mistrz, Feliks Koneczny, zrobił piękny wywód, który staram się zawsze pamiętać i przypominać. Zarzućmy wszelki rasizm, rasizm jest w cudzysłowie, jako pogląd uwłaczający i moralności, i rozumowi. Nie gardźmy nikim za to, że rodził się Żydem. Co on temu winien i czy za zasługę poczytywać to, że ktoś drugi urodził się nie w żydostwie? Sprawiedliwość wymaga jednak równej miary i wzajemności. Skoro Żydzi mają nas za bydło, to trudno, żeby wśród nas nie powstawały odruchy przeciwko temu. My pytamy również, jaka zasługa w tym, że ktoś urodził się Żydem? Jeśli jesteśmy równi, to porzucamy rasizm. Odrzucamy wpływ rasy na znaczenie, na pozycję społeczną w dzisiejszym czy wcześniejszym świecie. Ale niestety to mamy. Coraz częściej w tak zwanej przestrzeni publicznej pojawia się słowo goj, które przez wiele lat praktycznie nie istniało. Przed wojną w prasie żydowskiej tak, w rozmowach Żydów ortodoksyjnych tak. Jeszcze spotkałem się kilkanaście lat temu, gdy starszy, dużo starszy człowiek zwrócił się do mnie, że przechowywali w czasie okupacji Żydów. Ci Żydzi później poszli gdzieś dalej na wschód i w miejscu, gdzie oni byli przechowywani, zakopana była Tora albo Talmud. Tak naprawdę to ja sam nie wiem, bo widziałem to tylko z zewnątrz. I się spytał mnie, co z tym zrobić. Powiedziałem, że no warto iść do gminy żydowskiej, do synagogi. Tam przecież oni już urzędują i po prostu to oddać według właściwości. Opowiedzieć historię, kto to był, jak wyglądali, gdzie poszli. On nazwisk ich nie znał, on był wtedy dzieckiem. Jego rodzice tych danych nie przekazali, ale w tym miejscu, gdzie byli, w tym schowku, gdzie byli przechowywani, coś takiego zostało odnalezione. I on to zaniósł. I wtedy był rabin Moszkowicz, ten, który słynął z tego ataku na polskiego papieża. On moczył nogi w misce, przyjął nas jak ostatni niechluj, za przeproszeniem, w brudnym jakimś ubraniu, tałesie pochlapanym jedzeniem, ale bardzo się tym zainteresował. I zaraz jakiegoś innego zawołał i co chwila było słowo goj, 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 czyli używanie tego pojęcia, że goj tu przyniósł świętą księgę.
Goj to znaczy ludzkie bydlę. To jest uwłaczanie naszej godności. Nie wolno dopuszczać, żeby w przestrzeni publicznej w jedną stronę szły inwektywy i wyzwiska, a w drugą stronę, żeby nie można było mówić prawdy. Ludzie miejscowi sprawców znali, wskazali ich palcem, oni byli przesłuchiwani. Jak zeznawali w prokuraturze? Nie wiem, nie byłem, nie widziałem, stałem tyłem, byłem obok, nic na ten temat więcej nie mogę powiedzieć. I to całkowicie wystarczyło. Czyli zbrodnia była, ofiary były, ofiary są, nie ma winnych, nie ma odpowiedzialnych.